Cześć!
Ja powiem z wami na naszym kanale Billy Story.
Witamy się z wami na naszym kanale Twins Story.
Sorry, właściwie jestem tu niepotrzebna.
Ja umiem już to z Nelą.
Super, ja już właściwie jestem tutaj niepotrzebna.
Twins Story.
Słuchajcie, dzisiaj wpadliśmy na pomysł challenge'u halloweenowego. Challenge będzie polegał na tym, tata pokaże, zademonstruje, że na kole fortuny będziemy losować. I wypada nam wampir, wiedźma, zombie albo dynia. I osoba, która wylosuje, wybiera sobie jedną ofiarę, którą pomaluje w taki sposób.
Ja chcę być duchem. Oh no!
No tam nie ma akurat, ale dobra. Więc co? Nie przedłużamy.
Albo chcę, a ja chcę być pająkiem. Jestem pająk.
Nie ma.
Ale jak zmykaj.
Do jutra jeszcze możecie głosować w konkursie. Na karcie społeczności jest ankieta, są 4 obrazki i możecie wybrać obrazek, który waszym zdaniem jest najfajniejszy i powinien wygrać komplet gangu bystrzaków.
A widzowie, patrzcie, jakie mam skarpetki.
Ekstra masz skarpetki po prostu, wow, wow.
Popatrzcie na dół.
No świetne są i tutaj są drugie świetne.
I jeszcze mam taką samą drugą ładną.
No, ładną, ładne, ładne.
Ładne.
Dobra, to co, to zaczynamy. Kto pierwszy?
Ja.
Czy papier, kamień, nożyce?
Papier, no.
Papier, kamień, nożyce.
To co? Nela wygrywa. Uuu, wampir!
Awesome!
A teraz wybieraj, kogo chcesz malować.
Tak.
Dobra, no to już. Mama przejmuje kamerę.
Cześć widzowie, to ja tata wampir, dzień dobry.
Cześć! <laughs> No to tata wampir siada tutaj, słuchajcie, leżaczek dzisiaj posłuży nam za łóżko, a właściwie za taki fotel, tak, do makijażu. Tutaj mamy, słuchajcie, makijaże. Mamy tutaj do malowania farby. A wampir to Nela, jakie kolory tam są? Biały, czarny i czerwony, tak?
Tak. Jest tutaj.
To chyba w tym masz, popatrz. Biały, czarny i czerwony to masz w tym. Tutaj, o, popatrz.
A tu też jest biały.
To bez pomarańczowego, nie? Bo pomarańczowy jest na dynie.
Mało krzesełko postawiliśmy tutaj farbki bliżej.
I gąbeczka jest tu dla mnie.
Tam jest...
Nela, gąbeczka, a tu jest.
A ta gąbeczka jest dobra, która tam jest.
Ja siadam na tacie.
<laughs> Ja siadam na tacie, jasna sprawa.
I zobaczę. Cześć widzowie.
No ogólnie będzie śmiesznie jak z rysowaniem pleców. No. Też miało być ładnie i co?
Jesteś ładny, nic się nie przejmuj. Do pewnego momentu było ładnie. <laughs>
Awesome!
Nic. Ładnie wygląda, tylko muszę bardziej białego.
Pamiętajcie, że potem tata wybiera, kogo maluje, nie? Także proszę się ładnie starać.
O matko.
Nie potem ja koło fortuny wybieram.
Dobra, ja na końcu maluję tego, kogo nie wylosujecie, haha.
No.
Super, jak tutaj Nela dokładnie lecisz.
Mhm. Ojej, wystarczyło dla innych.
No wiem. Jeszcze mam mało białego.
No a potem idziemy na zakupy, nie?
Tu mamy jeszcze jednego białego. Idziemy straszyć? Zdradzę wam, widzowie, że to białe to się jeszcze zmywa, ale jak zacznie się czarne naokoło oczu, szczególnie na brwiach, to już jest trudne do zmycia.
Ten jak z Bollywood.
No.
Tutaj jeszcze.
No. Wiesz, jak wampir wygląda?
Tak, bo oglądałam takie coś czarownice i ja takiego
Tata pójdź.
Trzymaj.
kotka, ale byli dobrzy, nie?
Nela, farby są tu, jak potem.
I zobaczyli wampira.
Nela!
Dobrze, Nela wie.
Ela, farby są tu jak... Dobrze. Możesz tego użyć, bo tu jest więcej.
<laughs> Jak się tato czujesz?
Nie wiem, bo jest... <laughs>
Dobrze, teraz czarny.
Mam mieszane uczucia.
Teraz czarny. Tu krew?
No to potem, nie? Jeszcze.
No tak, potem.
Dobrze, że mam brodę, to się wszystko nie uda zamalować.
Ła, tato, jak ty wyglądasz? Ale się przestraszyłem. Idziesz straszyć dzisiaj?
Bolek, zawijaj dziób stąd.
<laughs> Fajnie wyglądasz, elegancko.
I ma krew na buzi.
Niby to jest krew na buzi. Aha, a to tak naprawdę jest farba. Mm. Ale cię Nelusia pomalowała na wampira elegancko.
Bolek, sam masz czerwone nogi, czerwony dziób, to się czepiasz.
Ale nie z krwi, dobra? No, do widzenia. Proszę się odczepić od Boleczka.
Oh no! Wolę.
A my, widzowie, mamy taki pomysł, że na karcie społeczność damy nasze zdjęcia, a wy zagłosujecie, kto ma najlepszy makijaż, dobra?
Awesome!
Mhm.
O. To co, Nelcia, koniec już tego makijażu?
I jeszcze trochę tu.
Jeszcze trochę tu, dobra.
I już.
Mhm.
I już.
Tyle?
Teraz lej.
No wow, tato, jak ty ekstra wyglądasz.
Teraz.
Czy mogę iść na zakupy?
Awesome!
No super.
Pamiętajcie, głosujcie na tatę.
Teraz Lila kręci. Lila się znowu czekać nie może. Wampir, nie, jeszcze raz, już był.
Już był, no.
Każdy musi mieć inaczej.
Masz ten wampir, jeszcze raz.
Znowu wampir, jeszcze raz.
Tak, dwa. Dwa.
Znowu wampir, jeszcze raz. Może jakieś inne natężenie kręcenia musisz tutaj wymyśleć.
O!
O, wiedźma!
<laughs>
Wiedźma.
No, kogo wybierasz?
Mamę.
<laughs> Wiedziałam.
Ja po warunkach.
Jak wiedźma, to mamusia.
Siadaj, mama.
A tata jest wampir.
Tato jest mama jest wiedźmą, dobra.
Jaki kolor?
To ja ci doradzę. Wiedźma to ma zieloną buzię i taką trochę żółtą.
Tej zielony.
Taką trochę żółto-zieloną zazwyczaj ma wiedźma. I no to wiadomo, ma podkrążone oczy.
I czarne zęby.
Ale nie ma czerwonego nie ma. Także nie możesz tutaj tej gąbki użyć, bo ta gąbka jest czerwona. Musisz użyć z drugiej strony.
A, okej.
Okej? No. Dobra, no to mama oddaje się w ręce profesjonalistki.
No.
Już prawie kończę tego.
Ja to lubię taki wizytu kosmetyczki.
No.
Już kończę.
No, Maryla. Ciach, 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 ciach.
Zielona mama?
Ciach, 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 ciach.
Malujemy.
Mamo, to ty powiedziałeś, to Shrek nie wiedźma będzie.
<laughs> Idziemy zaraz na podwórko straszyć sąsiadów.
Wow.
Uuuu.
Matyldę. Nie, nie Matyldę.
Matyldę!
Ogólnie sytuacja jest taka, że po małym makijażu kończy się zielony.
<laughs>
Mamo wygląda jak spak, taki ogórek.
Ja jestem wiedźmą. Uuu. Kto się mnie boi? Łapka w górę.
Mama we wczorajszym odcinku narzekała, że brwi się ciężko zmywa, nie? <laughs> To jakby temat dzisiaj się potem powtórzył. No, dobra. Super, mama.
Okej, to teraz mama się tutaj.
Uważaj, farbki masz.
Oh no!
Nic mama nie czuje.
To teraz mama się tutaj, o.
Zobaczcie do lusterka.
I proszę bardzo.
Powiem ci, że elegancko wyglądasz.
Zobaczcie do lusterka.
Dynia! No to mama wybiera sobie na swoją ofiarę do makijażu Lilę. <laughs> Lila będzie dynią. Zapraszam.
Wiadomo już od razu, że Nela będzie dzisiaj zombie.
Możemy malować.
Tak jest. Proszę się tu oprzeć.
Kurczę, tak myślałem, że mi się uda dynię wylosować.
Tak, chciałeś dynię?
No. Tak czuję się kompetentny w sprawach dyni. A z zombie to może różnie być.
Dasz radę. Ojej, Lila! Jaka ty jesteś pomarańczowa, ty za dużo jesz marchewki. No Boćku, Bocianku, przecież to ja ją maluję na pomarańczowo. Aha, no dobra, dobra, ale ta straszna ta jest. Kim ty będziesz?
Marchewką.
Dynią.
Marchewką. No mama widzę wyższy poziom weszła.
Tu poprawimy, żeby było tak symetrycznie.
Super.
Lilaczek gotowy. Proszę się tu pokazać jeszcze tacie.
No. Czekaj.
No i teraz ostatni jest tata.
Nela, a Nela, kim jesteś? Zombie.
Zombie, u.
Zombie.
Tato już jedzie na zielono. Tato ma taką koncepcję, że jego zombie będzie zielony. Ale zombie zazwyczaj jest zielony. Weź sobie może gąbeczkę właśnie, no tak, żeby właśnie...
Tutaj zaraz potem zamknij oczka. Zrobimy dobrze. Tata pierwszy raz kogoś maluje, także...
<laughs> Zabieramy.
Zawsze mój talent ogranicza się do kredki, do meczu, do flagi i do widzenia.
<laughs> Oj, Nela, ja nie wiem, czy ty to tak dobrze zrobiłaś, że się dajesz tacie pomalować. Tato to nie jest jakiś specjalista od malunków. Trzeba było poprosić mamę lepiej.
No bo zaraz ty będziesz malował. Albo ciebie pomalujemy, o.
Bolku, challenge polega na tym, że każdy maluje każdego. Nie ma tak, że jedna osoba maluje wszystkich. Ogarnij się trochę. Ale ekstra, tato ci idzie.
No.
Nela, przyjemne jest takie malowanie?
Profesjonalnie. Nela, co, przyjemne czy nie?
Tak.
Pokaż buźkę. Tutaj, teraz do mnie się obróć. O.
Nelcia, co ty taka zielona jesteś? Niedobrze ci? <laughs>
Widzowie, jakie zombie ma oczy czarne, czy nie?
Super.
Dobra. Zrobimy Frankenstein krechę. Wow. Barwy wojenne wyszły. Tak, tak, ciach. Krecha na zombie.
Pędzelek chyba.
A tutaj zrobimy ciach. O. Nie no, może trochę przesadziłem. <laughs> Nie no. Taki zombie. Może być, widzowie, taki zombie? Co myślisz, Lila, będzie taki zombie ładny?
Śmieszny.
Śmieszny?
Śmieszny trochę, wiesz co, bardziej przypomina wojownika, na przykład Indianina.
Bo co, ten krzyżyk na brodzie nie tak?
<laughs> Trochę.
Niepotrzebny? To zrobimy krzyżyka, zrobimy taki, pociągniemy tu, o, że szef jest, o, ciach. Ciach, teraz krzyżkę tak, o. Teraz lepiej.
Dobra, tato, już, już, bo to już jest druciana szczęka.
Dobra, no.
Ale ty jesteś straszna.
Zombie, no. Uuu.
Uuuu.
Awesome!
Super. No i tak wygląda nasza rodzinka. My już gotowi na Halloween.
A i rodzina się nazywa Kościotrupów.
Nasze...
Rodzina Kościotrupów wczoraj wleciała na nasz kanał, także jak ktoś ma ochotę, to zapraszamy.
A teraz też jest Kościotrup, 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 kościotrup.
Zrodynia dynia, dynia, dynia.
Dynia, wiedźma, zombie, Nela, tak?
No.
I tato.
Wampir.
Wampir.
Uuu.
Ja powiedziałam wampir.
Na karcie społeczności głosujcie, który makijaż, tak, który makijaż uważacie za najbardziej udany, kto ma najfajniejszy makijaż.
Na nasze zdjęcia.
My się z Wami już żegnamy. Przypominam, że jeszcze do jutra, do północy można na karcie społeczności głosować na najładniejszy obrazek z bystrzakami.
Z bystrzakami.
Tak jest.
A ja lubię najbardziej Newtona, świnkę, skarbnicę, piesa i Boga.
Czyli wszystkich.
Mhm.
Okej. Pozdrawiamy Was gorąco. Zostawiajcie dla nas łapki w górę za taki challenge. Ja takiego na YouTubie nie widziałam.
A ja też.
To był mój autorski pomysł.
A czy to twój był pomysł?
Tak, ja tego znikąd nie ściągnęłam, to był mój pomysł. Tak wymyśliłam. Taki pomysł na challenge.
A nie taty.
Jeżeli ktoś jeszcze taki challenge robił, to piszcie mi na karcie społeczności i wyślijcie mi link, ja chętnie to zobaczę.
Albo rysunek.
Albo super.
Albo wiadomość.
No, no.
Subskrybujcie nasz kanał i widzimy się jutro. Pa, pa!
Pa, pa.
Papa wiedźmo.
Pa, pa.
O, wiedźmo dynio!
Wampirze.
Uuu!
Pa wampirze, pa wiedźmo, pa wąp.